W dzisiejszym odcinku zostałem uwięziony pod bedrockiem. Moim celem jest uwolnienie mojego młodszego rodzeństwa i dostania się do ostatecznego poziomu, a po drodze przeżycia naprawdę wielu przygód. Zostaw łapkę w górę teraz, żeby smutny Dave zamienił się w szczęśliwego Dave'a. Dzięki. O nie, widzowie, słuchajcie, jestem uwięziony pod bedrockiem. To jest naprawdę mega ciężka sprawa. No i słuchajcie, widzę, że pod sobą mam jakąś książkę. Wy oczywiście zostawcie łapkę w górę, dobra. Zgarniam książkę. O, dobra, udało mi się chwycić, bo już się bałem, że mi się nie uda. Dobra, witajcie w piekielnym świecie. Na pewno wam się nie uda przeżyć. Uwolnij siostrę i brata, a będzie się wam raźniej umierało. Ej, dobra, ta książka sprawia, że mam wrażenie w ogóle stąd wyjść. Ale dobra, dajmy szansę, okej. Widzę, że jest tutaj sporo jakichś różnych dziwnych rzeczy. Widzę, że tam jest chyba moja siorka, ale jest na tyle daleko, że jej nie słyszę i tam jest chyba też mój brat. Dobra, słuchajcie, ja muszę się wziąć w garść, muszę ich uratować, to jest moja misja. Jesteśmy pod bedrockiem, czyli tak naprawdę jesteśmy w wodzie, w miejscu, gdzie się od razu ginie. Dlaczego ja teraz nie ginę? Nie mam pojęcia, ale jest tutaj tak ciemno i tak beznadziejnie, że okej, dobra, muszę przejść tego parkura. Dobra, ten parkur akurat wydaje się w miarę prosty. Dobra, ma takie swoje momenty, że jest naprawdę nieciekawie, ale póki co na razie wychodzi mi on całkiem zgrabnie. Ja widzę, że muszę się dostać chyba tam do góry. Okej, nie będę z tym miał raczej problemu. Jezus, ile tu jest różnych wysp. Patrzcie, mamy netherową wyspę, mamy też wyspę, nie wiem, krowią taką można byłoby powiedzieć. Tu jest jeszcze jakaś chyba diamentowa, tak? Tam są diamenty, tam jest jakieś miasto. Okej, dobra, więc to jest na tyle spoko, że możemy tutaj pooglądać te wszystkie rzeczy. Dobra. Iść, dobra, o, siema panowie, co wy tu macie na sprzedaż? Dobra, Jezus, jakie lamerskie itemy, skąd ja mam mieć w ogóle tutaj emeraldy? To nie są kurde kidowice, że ja mam ich aż tyle. Ej, posuńcie się, bo... O, dobra, ej, to jest skrzynka, gdzie jest sporo rzeczy i mamy też nową chyba książkę. To jest chyba książka, której nie widziałem. Brawo, znajdujesz się w miejscu, w którym zazwyczaj każdy był ostatni raz od swojej śmierci. <laughs> Okej, dobra, nie ma problemu, ja akurat, ja się nie boję, widzowie, ja jestem nauczony tego, ja mam po prostu jaja ze stali i ja się nie boję takich prostych rzeczy, więc zaraz zobaczycie, że ja sobie tutaj na luzie poradzę, uwolnię rodzeństwo i wszystko dobrze się skończy. Widzę, że tu jest łóżko, więc mógłbym sobie chyba dać po prostu spawn pointa, z tego co mi się wydaje. Okej, mamy spawn pointa, dobra, git, to jest akurat mega ważne, bo jakbym zginął, jakbym miał takiego niefarta, no to spawn poincik się może przydać. Dobra, schodzę na dół, bo tam jest moja siora. Halo, Vera, jesteś tam, halo! Słyszycie już, halo, halo, dobra, dobra.
Halo, pomóż mi!
Zaraz będę, spokojnie, spokojnie, już idę, jestem w drodze, dobra. Dobra, pójdziemy tędy, dobra, iść, dobra, spokojnie, o nie, tu jest slime block.
Szybciej!
No spokojnie, no poczekaj, no to nie jest takie proste, co chcesz, żebym zginął? No muszę tutaj to zrobić rozważnie, dobra, czekaj, ja zrobię jeszcze, ja się boję, ja sobie zrobię tak, bo kurde, to jest, kurde, to są tak...
Dawid, ty lamusie, no skaczże!
No czekaj, no czekaj, no nie, czekaj, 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 bo to nie jest takie proste, jak to się wydaje. Tutaj nie rozumiesz, że jeden błąd to jest koniec. O, dobra, dobra, dobra. Kurde, a dobra, nie wiem, boję się, dobra, uwalniam cię, czekaj. Czekaj, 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 wezmę to, odłożę, bo to na razie mi nie jest potrzebne, dobra, iść. Dawaj, dobra, dobra, dobra.
O, w końcu, w końcu, jak ja mam stąd wyjść?
Czekaj, czekaj, no czekaj, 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 nie rób nic. Dobra, teraz, spokojnie przejdź, przejdź szybko, bo się pali. Dobra, nice. Dobra, czekaj, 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 teraz.
Ale to co ty? O, tu, patrz, patrz.
Czekaj, tak, wiem, że tam trzeba iść, czekaj, czekaj.
Tu. Tu.
Czekaj, Wera, bo patrz, tam jest Szymek, patrz, widzisz go?
Ej, pomocy!
Patrz, Jest tam, dobra, czekaj, no tylko nie zgiń, nie zgiń, czekaj, bo to jest na tyle to ryzykowne.
O, widzę go, dawaj, chodź, chodź po niego. Hop, hop.
Dobra, ja wolę się nie bać, ja sobie postawiam te bloki tak, żeby nie spaść.
Nie, nie, Dawid, nie gadaj, że ty się budujesz,
No
Ej, czemu?
Dawid!
Przecież te bloki będą potem użyteczne.
tak, no. No ja wiem, że mogą być użyteczne, ale teraz dla mnie najważniejsze jest to, żeby was uwolnić po prostu, a potem będę się przejmował blokami.
No dobra.
Dobra, czekaj, co tu trzeba... Ej, ja wiem, weź ten łuk, weź ten łuk, weź ten...
Słuchaj, tu jest ten. Czekaj, bo tu jest książka.
Dobra, czytaj, co jest w książce, czytaj, czytaj, czytaj.
Dajcie znowu, wykopcie trochę żelazo, żeby wam się bezpieczniej umierało.
O, dobra, dobra, a żelazo jest tam.
No to ja tam będę strzelać, że ty pójdziesz kopać żelazo.
Czekaj, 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 na razie czekaj, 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 trzeba to przemyśleć spokojnie, bo patrz, widzisz, jak on jest uwięziony, musisz...
Długo jeszcze?
Weź ten łuk, patrz, masz tylko mało strzał, musisz trafić w guzik i on będzie uwolniony, rozumiesz? Tylko traf w niego. O nie! Bardziej niżej!
No mam strzałę, mam strzałę.
Niżej, dawaj! Niżej, Vera, niżej!
Kolejną. Jak wam się strzały skończą, to podejdźcie.
No, dawaj, Vera.
Hop.
Dobrze, jest!
O, dzięki!
A!
Dobra! Udało się, dobra, idę do ciebie.
Jest!
Iść, dobra, jestem tutaj.
Elo.
Ej, patrz, ja wiem, co to jest!
Ja bym zginęła.
Dobra, chodź, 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 spokojnie, dobra, nice, ładnie, dobry parkour.
A to jest ten, ci cobblestone'a robi.
To jest koparka.
Czekaj, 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 bo tu jest chyba książka kolejna, czekajcie. Osztyw dzioba, jeżeli czytasz to, potrzebujesz redstone'a, aby odpalić maszynę, która tworzy nieskończoną ilość kobla. Po drugiej stronie jest wyspa, uważaj na moby. PS, szukaj w środku drzew. Ej, wziąłeś książkę! Odstawaj ją tutaj!
A.
Dobra.
Ej, ale mieliśmy przecież żelazo pokopać.
Ej, a tu jest redstone i diamenty.
Poczekaj, no, czekaj, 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 myślę. Ale nie, my nie mamy, słuchajcie, najpierw to my musimy zdobyć bloki, żeby dostać się w ogóle na tamtą wyspę, bo to jest farma kobla, patrz, to jest farma kobla, więc jeżeli my to zrobimy...
Nie. No to tym użyjesz, to użyjesz.
No czekaj, ale nie wiem, czy to warto marnować, a co jeżeli nie trafisz, no to giniesz.
Dobra, no to idziemy to, ale przecież nie mamy nawet kilofa.
Czekaj, spokojnie, ja mam lepszy pomysł. Dobra, czekajcie, bo ja mam naprawdę sporo tego drewna tutaj, tych różnych rodzajów i mi się wydaje, że mi starczy na zbudowanie się na tamtą platformę, a jeżeli uda nam się odpalić maszynę kobla tutaj, to mamy nieskończony już budulec i możemy się budować gdzie tak naprawdę chcemy, więc to jest ważniejsze.
Ale jak nieskończony?
No tak, tylko najpierw wymyśl tak, żebyśmy mieli kilof.
No to spokojnie, nie no, to ja kilof mam tutaj jakiś drewniany. To spokojnie, ja mam 6 patyków, dobra, czekajcie.
Ja, no dobra, no to dawaj. Ale to pół płytki! Człowieku, co ty robisz?
O, pół płytki, no, ale ty masz łeb, dobra, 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 czekaj, to robię crafting, dobra, robię crafting i teraz tak, no faktycznie, tego wychodzi o wiele bardziej, o wiele lepiej, dobra, to biorę 12, biorę tutaj też, ej, dobra, ty masz taki łeb, ja bym na to nie wpadł.
Chleb.
Ja nie mogę, jaki ty masz łeb, no, dobrze, dobrze to przekminił, dobra, git, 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 o to chodzi, giga chat, giga kurde chat, dobra.
No, giga chat, ale ty jesteś na topie, nie?
Dobra, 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 czekaj, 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 idę, o, dobra, iść, możecie iść powoli za mną, możecie iść powoli za mną, idziemy na wyspę, uważajcie na moby.
Ja skaczę tam na dół.
Nie, nie idź tam, nie idź tam, w ogóle u góry jest ten, u góry jest spawn point, tam jest łóżko.
Nie, nie idź tam jeszcze.
Tam nie skacz, bo tam to są, widzę, że diaksy, ale musimy mieć czym je wykopać przecież, musimy najpierw zdobyć żelazo. Dobra, czekajcie, czekajcie. I tam jest...
Leć tam, leć tam, no szybko.
Starczy ci to?
Słucham?
Co mówisz, Werka?
Czy ci to starczy?
Ta, na luzie, na luźnej gumie jak tościor. Na luzie mi starczy, bo jeszcze mam 4.
<chuckles>
Dobra, tutaj iś, iś, iś.
Dobra, skaczemy, dawaj.
Nie, tu nie ryzykuj. Dobra, jesteśmy!
Skrzynia.
Dobra, przeszukajcie skrzynię.
Ja, patrz!
Skrzynię przeszukajcie. O, enderperły, dobra, ja mam enderperły w jednej skrzynce.
O!
Co macie w innej?
Masz, Szymon, buty.
Ja buty.
Dobra, tutaj nic nie ma. Dobra, buty nice, okej, dobra, o, to ja też sobie wezmę te buty.
No i kolejne buty, nie?
Iś, dobra, dobra, dobra.
Ja mam diamentowe.
Ej, tam było pisane, że trzeba w drzewach przecież szukać. Szukajcie.
To
Serio?
Patrzcie, jest redstone w drzewach. Dobra, jest, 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 tak, było w tej książce.
O, no.
Faktycznie.
Zbierajcie redstone, bo redstone będzie nam mega potrzebny do zbudowania tamtej farmy.
A tu nie ma.
Iś, dobra, zbierajcie. Pytanie, ile jest redstone'a, dobra.
No nie, nie ma.
Ja mam 4, ile macie jeszcze?
Ej, ja mam tylko jeden.
Nie ma w ogóle.
1, dobra, ja mam 4, tutaj nie było żadnego, czyli mamy 5, tak?
Ja mam dwa grzyby.
Mamy 5, dobra. Żeby, co ty robisz, Wera? No po co to rozwalasz? No przecież...
No może tam będą.
Ta, no to prawym na to klikasz, a nie to rozwalasz, kurde, przecież to się da otworzyć, to za bot. Dobra.
No ale to może płot będzie.
Chodźcie, chodźcie. Nie, nie będzie raczej.
Jo.
Czekajcie, 4 to mi się wydaje, że to już starczy chyba.
5.
5 jest potrzebne? Czekaj.
5, no chyba.
Raz, dwa, trzy.
Znaczy, no ja mam 5.
Masz 5?
No nie, ja mam 1.
Postawiaj to.
Czekaj, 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 bo ja myślę, jak to musi być zrobione. Czekaj, czekaj, chyba tu. Tutaj, czekaj. Co, idzie? Nie, nie idzie. Czekaj, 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 czekaj.
Jeszcze tutaj ci brakuje.
Gdzie mi brakuje?
Tu.
Pokaż. A, że do tego!
Albo tu.
To czekaj, to może ten jest potrzebny tu.
Tu, o właśnie.
O! Zasiliło się coś, dobra, czekaj.
I tu jeszcze, tu, tu, tu.
Ale...
Masz jeszcze jeden?
Nie, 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 nie mam.
O, postaw go w tym miejscu.
Nie mam, nie mam, nie mam.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O! Zobacz. Nie, no co ty, no co ty?
No nie, co wy zrobiliście? Tak i tak.
O, i to tutaj, no! O!
Jest!
Patrzcie, działa!
Szymon, zepchniesz mnie.
Działa! Patrzcie, działa, działa, działa! Dobrze, czekajcie. Ja! To jest nielimitowana farma kobla, patrzcie to! Będę miał niesamowitą ilość kobla.
Kop, kop i będziemy mieli ten i pójdziemy zaraz po żelazo jeszcze i zrobimy żelazne kilofy.
Tak, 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 tak.
Jo, jakie fajne.
Kopię jak najszybciej, żeby to działało. Dobra, ej, nie wiedziałem, że coś takiego w Minecrafcie istnieje.
No, ja jeszcze ci łapką pomogę.
Nie, łapą nie, bo marnujesz, chłopie, surowiec. Ale patrzcie, to zaraz mi wyleci poza bedrocka!
A!
Ej! Ej, w ogóle czajcie to?
No to kop szybko!
Ej, patrzcie na to, przecież to tak szybko zasuwa.
Fajne.
Dobra, daj mi te koble, daj mi to.
Jo, dobra, daję ci, no. A bo nie, czekaj, przecież ja mam lepszy pomysł. Patrz. I
Jaki?
Jaki?
tak mamy nieskończoność. Patrzcie, Maciej, kopcie ze mną.
Jo!
No to o to mi
Dawajcie.
Trzymaj.
chodziło.
Dawajcie, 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 szybko, bo to nam zaraz spadnie już do tego, do bedrocka i nie będzie. Dawaj szybko!
Ale może musimy zrobić, ktoś musi iść po żelazo, to idź po żelazo.
No nie, bo zaraz tu iść.
Nie, spokojnie, zaraz pójdziemy po żelazo, to aż tyle nie zasuwa. Dobra, nice. Ile mamy bloków? Poczekajcie, podsumowanie.
Ja mam 9, 10.
Ja mam 8.
Dobra, to mi już chyba starczy, by dojść do żelaza. Ja pójdę po nie szybko. Czekajcie, Dobra, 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 ja tutaj idę.
No dobra, my tu kopiemy jeszcze.
Iś. Iś.
Szymon, dawaj, dawaj ze mną.
Iś.
Zanim ty się trochę zrespi, bo to nie ma co jednego kopać, nie?
Iś, iś, iś.
No nie ma się takie najlepiej.
Dobra.
No to jak sądzisz.
No dobra, dawaj.
Idę, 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 idę. Idę po żelazo!
Nie spadnij, Dawid, błagam cię.
Będę miał żelazo, będę miał.
Kop!
Będę miał na luzie. Dojdę, dojdę, dojdę. Dojdę na luzie, jest!
No ja możemy przynieść.
Let's go!
Gorzej będzie z zejściem, ale spokojnie, coś wykminię.
Skopię, dużo skop.
Dobra, dobra, dobra. Nie, tu nie masz tak dużo, ej.
O, a ja zrobię ten, ale tutaj jest jeszcze na dole.
Dużo jest.
Aha, ja zrobię piecyk.
Ej, ważne, żeby na piec nam starczyło, wy tam piec ogarnijcie. No właśnie, piec, piec, piec.
Zrobiłam.
Ej, tego żelaza aż tak dużo nie ma, ale w sumie my te żelazo...
Ale to człowieku, ty widzisz, co jest pod tą wyspą, czy?
Co? Że diaksy?
No, tu jest jeszcze więcej żelaza.
Kliknij sobie F5, czy coś takiego.
Gdzie?
No tu jest pełno żelaza pod tym bedrockiem.
Pod wyspą.
Gdzie? U mnie?
No pod tobą.
No.
Jak to? Nie ma, ja nie widzę nic.
No jest.
F5 se kliknij.
Nie no...
F5.
F5? Czekaj. Sobie popatrzę, ale nie no, nie wydaje mi się, żeby było, czekaj.
Tak, no a jak chcesz, to chodź tutaj na ten i zobacz.
Ale tak przy krawędzi.
A, że tam na dole, ale dobra, nie, no to ja tam nie dokopię, czekaj, u góry jeszcze.
A ile masz żelaza?
U góry jeszcze mam kilka. Ej, ja mam 6 teraz dopiero. 6, no.
No.
No to nie, no to musisz to... Dobra, jeszcze on kop, to ja tam idę do niego.
To będzie siwy dym z tego.
No nie no, to dawaj, no to chodź do mnie, Vera, bo ja nie wiem, o co w ogóle chodzi, jakie żelazo, kurde, ja...
A, ja zaraz zginę, ja zginę!
No nie zginiesz, czemu masz zginąć? Czemu?
No bo ja nie umiem ten.
Parkurów.
No i patrz, i robimy tak.
Vera nie umie w parkour.
No jak robimy?
Aha.
No właśnie, no. No.
Trzeba się podkopać tu.
No nie, nie kop, nie kop, bo zginiesz. Nie kop, bo zginiesz.
Ale nie, że podkopać, tylko zrobić tak.
No nie zrobisz tak. A ja
Dobra.
Tak.
mam pomysł jak to zrobić. Dobra, posuń się, ja wiem jak.
Jak to robimy?
Patrz, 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 patrz. Na tym. O.
Ej, bo ja już mam stack kobla, nie?
A weź się tutaj zamień.
Czekaj. Patrz. O. Dobra, patrz, mam.
O, git, git, git.
Dobra, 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 dobra i tu wykopię. Ja,
A!
Ludzie, stack
A!
faktycznie.
kobla mam.
Ile? Kop, kop i.
Dobra, no to kop to, ja idę tam kobla pozbierać.
Tak, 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 idź z Szymkiem kobla zbieraj, ja tutaj pokopię tego irona. Ja, ile tego jest! Ej, dobra!
No mówiłam ci, przecież tam jest najwięcej.
Mieliście rację. No, tu jest największa ruda, dobrze. Ej, dobrze, że to w ogóle wykminiliśmy, kurde, bo powiem szczerze, że było ciężko.
A ile my mamy staków tego kobla uzbierać?
No ja mam sporo, no.
Tyle, żeby mieć po prostu dużo bloków, bo ogólnie naszym goalem, naszym punktem tutaj zaczepienia jest dojście do tamtej wyspy, do tamtego miejsca, gdzie jest...
Do netherowej.
Nie, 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 nie do Netherowej, tam dalej, patrz, tam dalej jest wyspa tych wieśniaków i tam musimy dojść. Tylko że tam...
A ja nawet nie widzę tego.
O!
Tylko tam będzie ostateczna walka i tam musimy się dobrze uzbroić, żeby tam pójść. O kurde, co ja zrobiłem.
No dobra, no to mamy, ale czemu my wszyscy tylko mamy buty?
Co zrobiłeś?
Dobra, no nie wiem, dalszą zbrojkę zdobędziemy pewnie dalej, musimy się postarać. Czekaj.
A ile masz kobla?
Iść.
No, ponad dwa staki już.
Iść, dobra, iść.
No to ja tak, ja mam 34.
Dwa staki masz?
No.
Ale zabierasz mi go! Teraz ja kopię, posuń się.
Nie! Ej, jestem w martwym punkcie.
Ale żelazo.
Jestem w martwym punkcie.
Dobra, idę do ciebie.
Jestem w martwym punkcie.
Podsadzę cię.
Jak się boję, dobra, czekaj, nie, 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 podsadzaj mnie, ja wiem, co ja zrobię. Ja wiem, co ja zrobię.
Ale jeszcze musisz zebrać tego żelaza.
Iść. Nie, mam 28, po co nam więcej?
Aha, no dobra, no. No w sumie tylko kilofy stworzymy.
Nie, to styknie, dawajcie.
Chyba ja się mogę wrócić, nie?
Tak, my tylko kilofy musimy mieć tak naprawdę.
Czekajcie.
Dobra, no dawaj, zrób to tak, żebyśmy, kurde, tutaj bezpiecznie chodzili, bo ja się boję tutaj łazić tak, no. Tylko czekaj, bo to,
Nie!
No dawaj, no idź.
dawaj, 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 bo to...
Nie!
Idź!
Kop to!
Dawaj!
Trzeba rozkopać!
No skocz tam!
Zepchnie nas to, no weź postaw bloka, wejdźmy tam po prostu, no właśnie tam!
Skocz! Szybko tam skocz! Szymon, no po co się podsadzałeś?
Ojeju.
Kop to!
Trzeba rozkopać.
Dobra, dobra, git, git, git. Nie trzeba już tego, w sensie można to kopać, ale nie trzeba. Dobra, dawajcie, no.
No to za długo już trwa.
Jezus. Ja tylko błagam, żeby nas to nie zepchło, nie?
Dobra, zablokujemy to.
Żeby nas to nie zepchło. Dobra, stop. Teraz ja przepalam tutaj, my nie mamy w ogóle Dużo rzeczy do przepałki, kurde, musimy tutaj więcej mieć.
Dobra, zablokowałam to, już to nie będzie szło.
Ja mam kilo.
Ej, dobra, poczekajcie, bo ja mam 6 enderperów. Dobra, słuchajcie, ja robię misję. Wy...
Tu są jeszcze.
A ty to zatrzymałaś! Okej, dobra, dobra.
No tak.
No bo, ale wiecie, no zawsze kobl się przyda. Ile mamy kobla łącznie?
Ja mam 40.
Ja mam 90.
Okej, dobra, dobra, bo patrzcie, ważną rzeczą jest to, że my zaraz stąd zejdziemy i tam musimy się dokopać od tego miejsca diamentowego do tamtego netheru, bo tam pewnie będą jakieś rzeczy, więc musimy jeszcze zgarnąć.
No to my jeszcze, że nam na luzie, przecież tam jest jeszcze kobyl.
Dobra, no to oby nam starczyło, bo jak nam nie starczy...
Ale jak my tutaj skoczymy, to przecież my zginiemy.
Dlatego robimy to perłą, patrzcie, daję wam perły. Masz tutaj jeden,
Ale
A, ja
tutaj drugą.
zleciał tam.
mam.
Nie! Ja, dobra, macie? Macie?
No.
Albo... Ej, dałem wam dwie, dobra. Trafcie tylko w wyspę, błagam.
Ja mam 4.
Dobra, trafcie tylko w wyspę, proszę was. Żeby nie było faila, dawaj, no. O, nice, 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 nice. Dobrze, dobrze,
Hello.
Nie.
dobrze, git, git, git. A ja tutaj biorę żelazo.
Oh my god, oh my god. <laughs>
Jakie rzeczy? Dawid, chodź tu.
Tam są rzeczy, ale tam są serio dobre rzeczy w coś? Nie, na pewno.
Tam są mega OP rzeczy.
Jo, chodź tu.
Ile expa będę miała?
Na pewno nie ma nic dobrego. Dobra, czekajcie, już idę do was.
Ja!
Nie zbieramy wszystkiego, potem to musi zrobić.
Mam prawie stack tych potek na expa.
Iść, dobra, idę. Ała, jestem, dobra, pokaż. Ej, no nie ma nic.
Ile złota!
A tu! Okej, kolejne enderperły.
Nederytowe buty, mam nederytową zbroję.
Dawid.
Jak zbroję neterytową, co?
Dawid. Bogaci.
Patrz!
Ja! Co? Jest złoto też!
Zebraliście to? Zebraliście to? O, jest książka, ja idę przeczytać książkę.
O, książka, no.
Czytaj książkę, no, czytaj książkę, dobra, nice.
Przejdźcie na następną stronę, głupcy. Tam jest nederyt, który idealnie wam pomoże. Połamania nóg.
Okej, dobra, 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 dawajcie, ja zbieram diaksy.
Dobra, czekaj, ja sobie tutaj dam tego expa. Mogę tak? Coś mi się stanie?
Jak już wrócicie z wyspy Netheru, możecie tu pójść. Ej, patrzcie, i wtedy możemy iść tam, wtedy to się odblokuje.
Ale wiocha.
Dobra, nice.
Dawid, mogę to tak pod siebie?
Co? Co? Tak, to ci expo daje. To daje expo.
O ja, ile będę miała expa?
Dawaj, chodź tu.
Ale poczekajcie, expo teraz nie jest jakoś mega ważne. Czekajcie, tu są ważniejsze rzeczy. Patrzcie, mam kolejne enderperły.
Dobra, ale weź mi zrób tego.
Ej, przecież patrzcie, na tą wyspę nie trzeba w ogóle się...
O!
Dobra, nie, mamy kobla. Wykorzystajmy tego kobla. Weźcie tego kobla, wykorzystajcie, żeby właśnie się tam podbudować.
Ja tam lecę. Tylko nie mam popłytek na
A ja chcę żelazny kilof.
Dobra, ja ci zaraz dam, bo ja już nie będę... O kurde, uważajcie, bo tu pod tym diaksem jest dziura. Dobra, ja ją zalepię. Ale dym. Dobra, iść, dobra.
Żebym nie spadł, nie?
No, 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 właśnie, zrób tam dobrze. A tu jest dużo kamienia. Dobra, ja ten kamień jeszcze pokopię, bo on się nam przyda na pewno.
A ja zbieram węgiel na przepałę.
Ja nie mogę! Ej, właśnie, Słyszeliście to? Jakiś piorun był.
Co?
Nie wiem, jakiś piorun tak słyszałem.
Ja byłem daleko, nie słyszałem.
Nie wiem, nie wiem, to było coś dziwnego, nie? Tak jakby, nie wiem, coś się działo. Dobra, nieważne, w każdym razie, dobra, ej, mamy już to, dobra, to jest mega ważne. Ja sobie tutaj pokopię jeszcze to. Dobra.
Mam 10. poziom expa, czaisz?
No, to się przyda, dobra.
Wy macie chyba drugi.
Ej, Szymon już tam jest, dawaj do niego, bo on już jest z wyspy z Netheru.
A ja chciałam diamenty pozbierać.
No ale po co ci diamenty? Ja mam trochę tych diamentów, ale na razie nie są chyba przydatne. Dawaj, dawaj, synek, dawaj.
Co z tą ostatnią walką, co mówiłeś?
No tak, to musimy mieć lepsze miecze. Dobra, ja nam ogarnę, tylko ja nie mam teraz już patyków, ja nie mam patyków. Dobra, dawaj.
I kopca, dobra, teraz ja czytam tą księgę. Jesteś tu już?
Czytaj, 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 no dawaj, czytaj, co tam jest.
O, tutaj jest dopiero prawdziwe piekło.
Dawaj.
Na waszym miejscu poddałbym się, ale dobrze.
<laughs>
Piekło dopiero będzie. Ej, kto mi przerwał?
Ej, Vera, no!
A, sorry! <laughs>
Co ty, kurde?
O Jezu, piekło Dopiero będzie.
Ale dopiero... Zróbcie najmocniejsze zbroje.
Zrobicie najmocniej zbroję czeku, kto to pisał?
I wróćcie tutaj, dobra.
Ej, znowu.
Tu będą,
Dobra, na ludzie, musimy zrobić
Runa.
patrzcie.
zbroję, czekajcie. O kurde.
O, 64 mam.
Ale nie, czekajcie, czekajcie, my musimy, czekajcie, no dawajcie, dawajcie do netheru, no co wy robicie, dawajcie, idziemy.
A to chcecie trochę expa.
No to zaraz, czekaj, no zobaczymy, co jest w netherze, bo ja nawet nie wiem. O kurde, patrzcie, to jest kolejna książka. Jak
Jaka?
O!
już zbierzecie netheryt, to wróćcie na wyspę diaksową. Dobra, czekajcie.
Netheryt mamy znaleźć jeszcze może, co?
No i właśnie po to cię prosiłam, żebyś zrobił te diamentowe miecze.
Kurde, ale gdzie to jest netheryt? Ej, tam jest u góry, widzę!
Widzę, widzę, u góry.
Widzę. Dobra, ej, ale my tego nie wykopiemy bez tego chyba.
No masz diamenty.
Diamentowy kilof potrzebujesz.
Nie no, żartujesz.
No tak, nie, nie kup nawet tego.
Ja faktycznie, ej, dobra, macie jakieś drewno jakiekolwiek?
Nie.
Nie.
Dobra, to stójcie tutaj, stójcie tutaj, bo ja się muszę cofnąć w takim razie. Ja mam tylko dwa patyki, mam zero drewna.
Chodź tu, Szymon.
Co oznacza? No, zróbcie sexpa w tym czasie, dobrze, git.
Dawaj, dawaj.
Ja muszę cofnąć w takim razie się po crafting.
Potrzebujesz?
Iś, dobra, muszę iść po crafting, tu jest crafting, dobra, git, nice.
Jo, ile levela!
Iś, dobra, mam kilofek, dobra, nice, dobra. Wbijam! Wbijam! Wbijam, wbijam!
Czekaj na Dawida.
Idę, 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 spokojnie, spokojnie, panowie, panie!
Mam 18 level.
S, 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 dobra. Robię to, robię to, robię to! Zbieram nam. Czekajcie, na razie nie marnujcie może tego expa, on się może nam potem tam przyda gdzieś.
No, ja mam jeszcze dużo butelek, nie?
No, ja już cały zużyłam.
Ale i tak to się zbiera, myślisz? Nie no, musi się zebrać, nie?
Tak, no czym?
Tak, to się zbiera cały blok.
Kurde, długo się coś zbiera, no.
I...
Dobra.
Robson jest, mam
Dawaj to!
I tak chcemy jeszcze zebrać tutaj.
Czekaj, bo tu jest jeszcze ich
Tu jest,
Na całą zbroję.
sporo.
ile tego jest?
Ej, no właśnie, my będziemy mieli całą zbroję, ale to i tak potrzebujemy diamentową najpierw, żeby z tego w ogóle stworzyć.
Ej! Ej, ja się z nich klepię.
Tradujemy się z pingwinem.
<laughs> No nie trenuj się teraz z pingwinem, tylko tutaj... No nie, bo ty mu dajesz dobre ity, no da, błagam was.
Dałam mu złoto, oddaj mu to, Szymon.
Kurde, dajesz mu dobre itemy, no błagam cię, Wera.
Da, dał mi ten, kwarc mi dał.
Tak, kwarc. To po...
No, mam 7 kwarcu.
Ej, ja mi dał Blackstone.
Ale to po co ci kwarc, Wera, no błagam cię.
Ej, mam budulec! Dawid
Dobra, jeszcze się z nim.
To jest niepotrzebny kwarc, po co ci to?
ma kolejny ten blok.
Ale ja się traduję z pingwinem, on mi coś da dobrego na pewno zaraz.
Ale jaki pingwin? To jest pinglin, a nie pingwin.
Dawid, trzymaj. Ej, i patrz, co byś teraz zrobił.
A, dobra, no nieważne.
Co?
Wrzuciłem ci, człowieku, block of netherite.
Ja, 9 nici.
No to... No po co to rzucasz, synek? To żeś się mógł zostawić, no.
Ale OP itemy on mi daje, 9 nici dostałam.
Deja boy, ale mi się tu podoba. Dobra, zaraz musimy wracać, bo my musimy na tą wyspę zdążyć. Kurde.
Skóra! Będę miała fajną czapkę.
Ale jaką czapkę? Ty się skup tu na progresie, a nie na fajny...
No to zbieraj, zbieraj, a pingwin mi da na pewno jakiś progres.
No, pingwin.
<laughs> Pingwin. Ta, pingwin ci da.
Jo!
Masz, pingwin.
Dwie sztabki netherytu!
No ta.
No.
Sztabki neterytu on by ci dał.
Dawaj.
Patrz!
Skąd to masz?
Netherbrick.
<gasps>
Skąd to masz?
No wytradował mi.
Ja! Gdzie to jest jeszcze jakiś pingwin?
Ja nie mogę, dobra. Dobra, dawajcie, wracamy, bo my już mamy
Czekaj.
Czekaj, ja jeszcze ostatniego trade'a robię.
chyba wszystko.
Ja też.
Człowieku, ja mam 45 neterytu, my już nic więcej nie potrzebujemy, jesteśmy ustawieni. Wracamy, wracamy.
Jo, fire charge!
Dawaj, pan pingwin.
Dawajcie!
Fire.
Idę.
Powrót, powrót, powrót do naszej bazy.
Dawajcie, no. Zero!
No idę. Jak?
Wera, chodź, nie zostaję w tyle.
Fart. Dobra, idę.
Dobra, nice. Czekajcie, bo teraz my potrzebujemy, skoro już mamy to... Kurde, no ja bym perłą wrócił, ale boję się perłą, że nie trafię. Dobra, ile masz bloków, synek?
No, tak? Czekaj, to zbuduję.
Dobra. To musisz zbudować drabinkę. No, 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 schodki, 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 no. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale wy w ogóle nie jesteście ryzykowni. Jakie schodki?
Ale jakie ryzykownie, patrz co teraz ja kraftuję, patrz teraz na to, nie? Teraz będziecie mi zazdrościć. Dobra, muszę iść tutaj.
Co zrobiłeś?
Okej, a daj mi patyki.
Dobra, idę. Patrzcie jaką mam głowę. Już. Haha!
Daj mi patyki.
Ja też mam, ha, ha, ha.
Lamusy! Skąd?
Dawid, patyki mi daj!
Co mam ci dać?
Ha, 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 bo znalazłam wcześniej w skrzynce.
Patyki.
Patyki? Nie mam patyków.
Patyki, drewno.
Nie mam, nie mam.
Cokolwiek.
No nie ma.
Patrzcie, co mam, jeszcze mam łuk.
Ale po co ci patyki?
Ja nie mam nic. Ej,
Ej,
Ale po co...
pomóżcie mi.
Dawid, jak się robi strzały?
<laughs> Ale po co ci patyki albo drewno? Nie, strzałów się robi z... Nie wiem, ciężki crafting.
Pióra. No, piórka i z czegoś tam.
<laughs> Ej! Zbierzcie tam ten crafting, co tam był.
No, myślałam, że mi...
Proszę, jeden z was. Crafting zbierzcie.
Szymon, idź po niego.
Ojeju.
No, a ja chcę ten kilof diamentowy.
A, to czekaj, masz ten, ty możesz kopać diaksy. Już.
No, no, ej, jaki ty jest chamski.
No ale no poczekaj, no przecież i tak musimy te diaksy wykopać, żeby mieć zbroję neterytową całą, nie? No to trzeba robić!
Ale no to po co ci diamenty, żeby mieć zbroję netherytową?
No bo musisz, nie da się skraftować zbroi neterytowej, on się ulepsza.
Po to, żeby mi zrobić.
Ulepsza się zbroję neterytową, nie da się skraftować jej.
No ulepsza, ulepsza, wiadomo.
Ale co, diamentową się ulepsza?
No tak! Ty nie wiedziałaś o tym?
O! A
Nie.
Jaki bot!
tego nie, masz takie urządzenie jakby, tam dajesz jedną sztabkę i masz jakby
No.
Czekaj, bo tu są dziury, muszę to ten zalepiać.
drewno.
Nie, nie, uważaj, nie wpadnij tylko w tą dziurę, nie wpadnij tam, bo tam jest koniec. Nie, nie kopcie tego.
O nie, diament mi spadł.
Ja tam
Dobra, nie kopcie tego, to nie jest warte tej świeczki.
Dobra, redstone nam się przyda.
Czekajcie, my przede wszystkim co potrzebujemy, to jest ta zbroja, dobra. Kto ma jakie itemy ze zbroi? Ty masz buty, masz czapkę, ty masz buty.
Czekaj, ugu bugu, ugu bugu.
Co ty kurde robisz, synek, za
Ugu bugu.
Dawid, chcesz diamentowe butony są lepsze, masz.
kurde cyrki ty. Nie chcę diamentowych, aha, a, bo ty ma...
Ale ty masz złote.
A no tak, dobra, dzięki, już, dobra, okej.
Ej, a dacie mi coś? Jestem bez niczego kompletnie.
No jak bez, no to chodź,
Ja mam dalej
Ej, ja
<laughs> no to
kilo.
myślę, że nam się to przyda.
chodźcie! Dobra, chodźcie ze mną, rozdaję teraz neterytowe itemy dla was. A bo nie, ja mam lepszy, nie, nie zrobię paty, kurde, my nie mamy się z czego bić w ogóle, tak swoją drogą. Ja mam tylko tak
No.
Ja mam łuk, mam dwa łuki, ale nie mam strzał, mam tylko dwie strzały.
zdradzę. Ja mam 0 patyków, nie? Ja mam 0 patyków. Tu nie było patyków? Dobra, nie było patyków.
To stwórz ten.
Dobra. Kraftuję nam po zbrojce.
Nie.
Iś i iś. Dobra, uwaga.
Dawaj, dawaj.
Zużyłem na to bardzo dużo itemów, ale to odda. To naprawdę odda. Dobra, zapraszam po odbiór. Vera, proszę bardzo, synek, trzymaj. Ja też zakładam.
Ja.
Yeah.
Dobra, słuchajcie.
A ja chcę spodnie.
Ja uważam, że mi... No nie mam kasy już na spodnie, kobieto.
A, no dobra.
Dobra, słuchajcie, ja uważam, jesteśmy gotowi na iście na ostatnią wyspę.
Idziemy tam na wiosnę.
Musimy.
Ale nawet broni nie mamy.
No nie mamy broni, ale trudno, będziemy bić kilofami.
Mamy kilofy.
Będziemy bić kilofami, mamy naprawdę bardzo silne zbroje.
A może tam będą?
A może dacie mi kilo, bo ja mam...
A może tam będzie jakaś zbroja, tak. Dobra, słuchajcie, nasz następny punkt to jest to, żeby się tam dostać, ale my się tam nie dostaniemy. Ile macie w ogóle surowców?
Masz crafting?
Może enderperłą.
Tak, enderperłą tak, ale ile macie surowców, bo my przecież nie dorzucimy tak daleko enderperły.
38.
Okej, budujcie już most.
Zbieram.
Ja mam ponad stack tych.
Zacznijcie budować most.
Ja mam ponad staku płytek.
Dobra, ja idę budować.
Dobra, to dawajcie, budujcie. Skąd masz pół płytek aż tyle? Aha, bo ty...
No bo miałem ten, nie?
No bo on stworzył pewnie.
Okej, dobra, bo to jest kurde taki...
Kamień. Teraz mogę ja pierwszy, bo ja mam... Albo dobra, no.
Ja się buduję tu, czekaj.
To ja mu pomogę. Dasz mi kilo w końcu?
Buduj z nią.
No ale, no masz, no ale po co ci taki kilof?
No bo nie jestem bezużyteczny, ale nie taki.
<laughs>
Musicie mi przynieść jakieś więcej budulców, bo mi nie starczy.
No masz! Dobra, ja biorę tutaj, czekaj, bo ty, co on robi? No nie bij tych diamentów, bo to ci spadnie, synek. Dobra, iść.
No nie, no serio.
Dobra, o, no tak, no bo to spada na dół przecież. Dobra, dobra.
Łapię je, złapałem.
Ja robię tutaj taki dodatkowy most.
Szymon, ty dopiero pierwsze diamenty odblokowałeś?
No to on jest tak bezużyteczny.
Dokładnie.
<laughs> Ja żartuję. Przydaje się bardzo solidnie do wykopania materiałów, tak? To jest, widzowie, jego najważniejsza rola.
No i właśnie mi je przynieść tutaj, Szymon.
Dobra, dawajcie, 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 dawajcie do mnie, dawajcie do mnie. Dobra, Vera, za daleko już, my już dolecimy, Enderperą
Mam 3 diaksy. A co wy takie długie to budujecie?
A jak będziemy musieli wrócić po coś?
dolecimy. O, w sumie ma rację, dobra, no w sumie.
Ale ja mam dużo tych.
Ale my tam mamy sporo budulców, my sobie tam poradzimy.
Dobra, teraz buduję, odsuń się.
Dobra, ja rzucam enderperłę, daję wam, macie. Masz, Vera?
Ale ja mam 5!
A ty masz, synek?
Nie mam.
Masz enderperłę? Masz nawet drugą?
Jedną.
Nie, ja się boję, musimy dłuższy ten most zrobić.
Dobra.
No.
Dobra, ja rzucam, błagam! Jest! Ej, na styk doleciałem, uważajcie, dobudujcie. Witajcie na morderczej chyba wyspie miał być, ja się nie zmieściło na ekranie. O, dobra.
O Boże, widziałeś to?
No, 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 Vera mega wysoko.
Ej, ja się boję.
Vera mega wysoko tu rzuć, mega. Dobrze, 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 dolecisz, dobrze, git, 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 git.
Jest, będę. Łapię, łapię, łapię.
Dobrze, nice!
A, gdzie ja jestem?
Jest, dobra, jesteśmy w trójkę. Czekajcie, to jest jakaś babcia, kurde, co to jest, ty? Czekaj, czekaj, czekaj.
Jaka baba, faktycznie.
Ej, pokaż to, Vera, co tam pisze, co tam jest?
Książka.
Dawaj, czytaj, no to czytaj, no, dawaj.
Mogę czytać. Witajcie ludzie, potrzebujemy pomocy, błagam. Tej nocy zaatakuje nas armia rabusiów.
Co?
Oni nas zabiją, pomóżcie, błagam.
Co?
Za 3 minuty nas zaatakują.
Dawajcie, dawajcie.
A ja nic nie mam, no.
O nie!
Czekajcie, czekajcie, tu jest mega dużo drewna.
Chodźcie!
Dobra, bierzcie to drewno, bierzcie to drewno.
Ja to kopię.
Enchanted Book. Knockback 2.
O, no bo nie tym.
Jaki knockback 2?
Knockback 2.
No nie wiem. Jedzenie, jedzenie, ja zbieram arbuzy.
Już. Bierzcie drewno, bierzcie drewno!
Zbieraj jedzenie, no.
No dobra, wy, ja będę te domki, patrzeć, co jest w tych domkach.
Tak, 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 tak. Ja biorę drewno po to, żebyśmy mieli, kurde, patyki. Żeby się dało skraftować.
Chleby, chleby, enchant, sharpness 3.
Dobra.
O, to jest OP! Dobra, robię nam patyki.
Złote jabłko. Znaczy te enchantowe.
Dobra, robię nam miecze. Słuchajcie, robię nam miecze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra, rób.
Dobra, mam miecze dla was, dobra. Werka, trzymaj. Trzymaj miecza, iść.
Gdzie ty jesteś? Daj to szybko, ja idę do tego domku jeszcze.
Tutaj, proszę bardzo. Enchantujcie, enchantujcie jak macie.
Pokaż.
Szymek, Szymek, miecz mam dla ciebie.
Miecza! A ja jestem
Ja nie
Czekaj.
za tobą!
mogę.
Trzymaj, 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 dobra, masz.
Gdzie to się robi?
Dobra,
Dzięki.
Potki.
szukajcie, szukajcie rzeczy, szukajcie rzeczy, dobra.
Strength 2. To jest dobre czy nie?
O, mam złote jabłka! No, takie. Może być.
Skrzynia.
O! Mam w ogóle tego!
Sharpness 5!
Nice! Sharpness jest najlepszy, dobra, ja mam
Ja zrobiłem
Ale nie mam kowadła.
netherytowy miecz.
O, tu są kowadła.
enchant na mieczu.
Co masz? Jeszcze raz?
Enchant na mieczu. Ile ci to bije?
Masz?
Hop.
Sharpness 5.
Mało, półtora serducha, ale spokojnie, bo ja mam dobrą zbroję, mam mega dobrą zbroję, wiesz?
To. No stroje, no to.
To tak, to tak nie działa, nie?
Dobra, dobra, ja mam super miecz.
Pamiętajcie, że mamy mega mało czasu, więc się musimy śpieszyć. Dobra, czekajcie, tu coś jeszcze jest, dobra, tutaj...
Tu jest jeszcze jakiś domek.
Ej, spawn pointy sobie dajcie!
Skrzynia.
Spawn pointy sobie dajcie po losowych łóżkach, żeby
Dobra.
No dobra.
się w razie czego zrespili, jak zginiemy podczas walki.
A co?
Bo no ja nie wiem, no mamy ratować wioskę, ta babcia mówi,
Myślisz, że zginiemy podczas tej bitwy?
O!
jakby była przerażona, nie? Więc to jednak trzeba, kurde, się wczuć.
Co to? Jakaś książka.
Dobra, tu coś jest.
Jaka?
Sharpness 3, Protection 4,
No to bierz to.
Okej, dobra.
Sharpness 3. Masz, Szymon, Sharpness 3.
O, dzięki, bo mi brakuje.
Ło! Dobra, dobra, lecimy, ja nie mogę, dobra.
I masz Protection 4 jeszcze.
Ej, chyba jestem gotowy na walkę.
O nie, dobra, daj mi to Protection, daj mi to.
Za późno.
Ej, jesteście gotowi na walkę? Dawajcie, już się ustawmy.
No ja tak, ja jestem gotowy.
Jakaś fabrycja. Macie w ogóle, macie, chodźcie, chodźcie po mnie pod dzwon. Dam wam złote jabłka. Chodźcie, dam wam złote
Ja
Ja mam jedno,
jabłka.
mam jedno, ale dobra, daj
mam.
To masz drugie, dobra.
jeszcze. No gdzie jest on?
Chodź, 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 tutaj, koło nas, patrz po nikach, patrz, o, cofasz się, dobrze, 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 tutaj, tutaj.
Dobra, widzę.
Dobra, trzymaj złote jabłko, dobra, już, dobra.
I...
A mogę sobie to wypić pod siebie?
I teraz tak. Ej! Ha, ha, ha!
Ej!
Ej, idą!
Pomocy!
Idą, idą, idą,
Co to?
Lecę na nich!
idą, idą! Idą, idą, idą! Dawajcie ich, dawajcie
O!
Dobra, ja strzelam z łuku w nich.
ich, dawajcie ich! Jest armia pillagerów, dawajcie, dawajcie, dawajcie!
Jest! Mam jednego.
Jazda, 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 jazda w tych pillagerów! Dawać, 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 kurde!
Leżą.
Jakie pillagery!
Ej, ile ich jest? O kurde!
Jeszcze chwila.
Oni idą! Cała
Ej,
Jaki on
armia tu jest!
tu rajd jakiś.
szybki!
Złote jabłko jest, złote jabłko.
Dawajcie, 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 na luzie, ja na razie nie wykorzystuję, na razie jeszcze nie zginę. Uważajcie na HP.
Dawajcie tego z tym standardem.
Ile ich jest tu? O nie, konie!
Pomocy!
Kurde, dawajcie!
Konie!
Spokojnie, koniom się nic nie stanie, ale we mnie ładują.
Panie im się, trzeba ich zabić.
No, Dawid, co ty tam robisz?
Ja nie mogę, ale oni są mocni, ja tam idzie kolejna fala. O kurde, ej, raj się
O nie! O nie!
Raj!
odpalił!
Zrobiłem nie tego, co trzeba.
O nie!
O! Dawajcie, ja się muszę schować, kurde, bo zginę. Dobra, jem złote jabłko.
Ile ich tu jest?
Patrz,
Iść, dobra,
Ja
ile tak
uważajcie, żebyście nie zginęli.
też jem.
strzelają!
Uważajcie, żebyście nie zginęli, dobra, to jest najważniejsze, dobra, iść, dobra. O, ja nie mogę, my sobie z tym nie poradzimy, dobra.
Gdzie to jest? Tu, tu, tu.
Bieg, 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 dawajcie, dawajcie.
Co tu się dzieje?
Ostatnia armia, dawajcie, to jest ostatnia armia.
Szybko, dawaj, dawaj.
To jest ostatnia armia
No
Ja w nich
chyba.
chleb, wal, wal, wal,
strzelam.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
teraz.
Chronimy, chronimy tą wioskę.
To za bitwa.
Dobra, o nie, wszyscy się na mnie uwzięli.
Dobra, spoko, spoko, idę ci pomóc.
Lecę z góry.
Idę ci pomóc. Iść, iść, iść.
Jeszcze chwila, koń, reć.
Dobra. Nice. Ej, czy to są wszyscy? Dobra, ej, to jest chyba koniec. Patrzcie, już rajd się nawet skończył.
Ja tam jeszcze jednego widzę.
Dawid, co to jest?
Ej, ej, co to jest za... Co to jest za villager? Patrzcie, tu są jeszcze kilku.
Ej, on na nas biegnie chyba. Co?
Ej, tu jest jaki, on ma netherytowy miecz, ej, pomóżcie mi, on jest bossem!
Oj!
Ej, dawajcie,
Lecę na niego!
Kto to? Gdzie to?
dawajcie tego bossa, Vera, uważaj!
Ej!
Dawaj, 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 dawaj
Ja mam mało HP!
Co jest?
bossa, dawaj bossa, dawaj bossa!
Gdzie on jest?
U mnie, u
Gdzie on jest?
Nie wierzę się!
mnie, u mnie, toczę z nim bitwę, toczę z nim bitwę!
Dobra,
Tu!
Iść!
strzelam do niego, strzelam do niego.
Strzelam do niego.
Kurde, jaki jest mocny chłop, dawajcie!
Fuck, dostał, nie dostał.
Jaki on ma miecz dobry! Musimy go zabić, ja sobie biorę ten miecz.
Ja nie mogę, dawajcie, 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 dobra, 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 ja go gonię, ja go gonię, ja go gonię, gońcie go, gońcie go, gońcie go!
Gdzie on jest?
Dobra, ale on ucieka przed nami, to jest jakiś leszcz.
Kurde. No on jest słaby chyba.
Jest!
Tak!
O!
Jest! Udało się go zabić, dobra!
Tor.
Ja nie wierzę, dobra, udało się, dobra, chodźcie, udało się nam chyba, to jest chyba powstrzymany cały rajd.
Ja go biorę!
Słyszę nawet, że już walą w dzwona, to jest chyba dobrze. Ej, git! Dobra, widzowie, udało nam się,
Wygraliśmy!
Jej!
widzowie, wygraliśmy z pillagerami i udało nam się przetrwać pod bedrockiem.